Cześć, witaj w przestrzeni Free Polish Spirit. Dziś chciałabym porozmawiać o czymś dosyć męczącym i o czymś, co jest na pewno bliskie memu sercu. O perfekcji, o byciu wystarczająco dobrą, ale tylko wtedy, gdy wszystko jest dokładnie takie, jakie ja sobie wymarzyłam. I o tym, jak łatwo w takim podejściu zgubić radość. Bo ja też byłam wychowywana w takim przekonaniu, że trzeba się starać, że zawsze można lepiej, że coś ma sens wtedy, kiedy jest dopracowane, czyste, pełne i idealne. I do dziś nie przechodzę obojętnie obok rzeczy, które nie są takie, jakie sobie wyobraziłam. I nie tylko w codzienności, ale też czasami w marzeniach. Jeśli coś nie spełnia się w 100%, często traciło w moich oczach barwę, jakby nie było wystarczające. I długo nie wiedziałam, że jest w tym coś, co można zmienić. Zaczęłam zauważać natomiast, ile mnie to kosztuje. Perfekcjonizm bardzo rzadko bierze się z próżności. Najczęściej bierze się z potrzeby bezpieczeństwa. Jeśli zrobię wszystko idealnie, może nikt mnie nie skrytykuje, może nie zawiodę, może będę wystarczająca. To jest strategia, której ciało i umysł uczą się wcześnie. I ona kiedyś pomagała. Ale problem zaczynał się wtedy, gdy ten tryb zaczął rządzić całym moim życiem. Bo wtedy trudno się cieszyć tym, co jest prawie. Trudno być wdzięcznym za to, co już jest. Trudno reagować na niespodziewane sytuacje. I trudno zobaczyć wartość w drodze, jeśli nie prowadzi dokładnie tam, gdzie planowaliśmy. Myślę, że warto zatrzymać się na chwilę teraz, bo to bardzo ważne. Perfekcjonizm nie dotyczy tylko zadań i on bardzo często wchodzi w nasze marzenia. Jeśli relacja nie wygląda tak jak w naszej wizji, praca nie daje dokładnie tego uczucia, życie nie układa się książkowo, to zamiast zapytać, co tu jest dla mnie dobre, my myślimy, to nie to. I wtedy tracimy zdolność cieszenia się, deprecjonujemy to, co już mamy, odkładamy szczęście na potem. A życie dzieje się tylko raz. To nie musi być idealne, żeby było dobre. To zdanie zmienia bardzo dużo, kiedy zaczniemy je naprawdę czuć. Bo co jeśli coś, co może być dobre, nie do końca jest pełne? Coś może mieć wartość, nawet jeśli nie spełnia wszystkich oczekiwań. Coś może być etapem, a nie porażką. Ciało dużo szybciej niż umysł rozumie ulgę. Kiedy przestajemy się napinać, oddech się pogłębia, ramiona opadają. Życie robi się trochę bardziej miękkie. Praktyczne zaproszenie, nie zadania, nie ćwiczenia do zrobienia idealnie, ale zaproszenie do sprawdzenia.
Zauważ, gdzie odbierasz sobie radość. Przez jedno zdanie w głowie. To jeszcze nie to. Zauważ to miejsce. Zadawaj inne pytanie. Zamiast, czy to jest idealne, spróbuj, co w tym jest dla mnie dobre teraz. Pozwól rzeczom być wystarczającym. Nie poprawiaj wszystkiego od razu. Zobacz, co się stanie, gdy zostawisz coś takim, jakie jest. Przenieś to na marzenia. Marzenia nie muszą się spełniać w całości, żeby były żywe. Czasami spełniają się fragmentami, czasami zmieniają kształt, czasem prowadzą gdzie indziej i to też jest okej. Bo to nie jest rezygnacja z marzeń. To nie jest zadowalanie się byle czym. To jest dojrzała obecność. Umiejętność powiedzenia, to jeszcze nie wszystko, ale to, co jest, już ma wartość. Ja mam wartość i mogę się tym cieszyć, nie zdradzając siebie. Radość nie przychodzi wtedy, gdy wszystko jest idealne. Radość przychodzi wtedy, gdy przestajemy z nią walczyć. Jeśli jesteś osobą, która była uczona perfekcji, nie musisz się z niej leczyć, nie musisz jej poprawiać. Możesz po prostu dodać do tego więcej łagodności. Bo naprawdę to nie musi być idealne, żeby było dobre. Dużo miłości dla Ciebie.